W barze Hermanos Portillo w Madrycie siedzi starszy mężczyzna. Ogląda w telewizji mecz derbowy pomiędzy Realem i Atletico. Co pewien czas podnosi rękę i krzyczy tarjeta roja, czerwona kartka. Stojący za barem właściciel wie, że to sygnał do podania kolejnej szklaneczki taniego wina. Węgry, 1939, obóz internowania. Młody polski żołnierz w baraku razem z kolegami siedzi na pryczy. Rozmawiają o tym, dlaczego Niemcy tak szybko pokonali Polaków. Przeżyli, ale chcą walczyć dalej. Młody żołnierz w milczeniu zapisuje coś w małym notesiku. Te notatki zostaną później wykorzystane w tomiku wierszy. Studio radiowe, Madryt. Przed mikrofonem młody człowiek czyta swoim tubalnym głosem kolejny felieton, potem przechodzi do komentarza na aktualne tematy polityczne. Ma ostry, cięty język, nie pozostawia suchej nitki na komunistach rządzących Polską. I dlatego przez całe swoje życie, aż do śmierci będzie w kraju zakazany, jego twórczość nie będzie publikowana. Zresztą efekty tej klątwy rzuconej przez komunistów widać do dziś. 22 października 1988 roku na cmentarzu przy ulicy Lipowej w Lublinie odbył się pogrzeb, zapewne jeden z kilku tego dnia. Niezwykłość tego pochówku wynikała z kilku przyczyn. Po pierwsze z niewielkiej grupy żałobników, po drugie z dużej grupy tajnych pracowników SB, po trzecie z tego, że nagle pojawiła się grupa młodzieży z transparentami Solidarności oraz z tego, że chowano urnę z prochami przemyconą aż z Madrytu. Wszystkie te scenki łączy historia jednego człowieka. Józef Łobodowski, wybitny poeta, pisarz, publicysta i dziennikarz Polski XX wieku, stawiany na równi z Czechowiczem. Zawierucha wojenna rzuca go do Madrytu, gdzie spędza większość swojego życia. W otoczeniu przyjaciół, ale samotny. Często z jego poezji przebija smutek i nostalgia. Jednocześnie to birbant, hulaka i bohater wielu towarzyskich skandali. W młodości, przed wojną, jeszcze w Polsce, w Lublinie można go nazwać komunistą, choć do partii nigdy się nie zapisał. Łobodowski był przez całe życie człowiekiem myślącym. Nie zamykał się w bańce swoich własnych poglądów. Obserwował, wyciągał wnioski, nie bał się zmian. Dlatego w roku 1935 z zagorzałego wyznawcy komunizmu staje się zaciekłym jego przeciwnikiem. Jedna z wersji przyczyn tej zmiany, przez całe życie podtrzymywana przez samego Łobodowskiego, mówi, że z sympatii do komunizmu wyleczyły go straszliwe sceny, jakie zobaczył na Ukrainie w czasie Wielkiego Głodu. Sama Wanda Wasilewska zarzuciła Łobodowskiemu zdradę i kontrrewolucję.
Skąd ta fascynacja młodego Łobodowskiego komunizmem i czy związana jest z jego przeżyciami w czasie I wojny światowej? Co ciekawe, młodzieńcze losy Józefa Łobodowskiego były podobne do losów bohatera Przedwiośnia. Urodził się w 1909 roku w Purwiszkach na Kresach Polski. Po sprzedaniu majątku rodzina przeniosła się do Lublina. W 1914 roku wyjechał z matką i rodzeństwem do Moskwy. Rodzina chciała być bliżej ojca, oficera rosyjskiej armii. W roku 1917 musieli uciekać przed rewolucją na Kaukaz. Rok później dociera do nich ojciec. Na Kaukazie rodzina spędziła 5 lat. Łobodowski jako chłopiec na własne oczy widział krwawe walki i egzekucje przeprowadzane przez obie strony rewolucji. Potem przyszedł głód, a Kubań zajęli czerwoni i zaczęły się aresztowania. Nie uniknął ich także ojciec Łobodowskiego. Z więzienia uwolnił go komisarz bolszewicki, którego ojciec Łobodowskiego rok wcześniej uratował od stryczka. Doświadczenia z tego okresu Łobodowski wykorzysta później w swoich powieściach Komysze, W stanicy i W drodze powrotnej. W roku 1922 rodzina, już bez ojca, który umiera parę miesięcy wcześniej, wyrusza w podróż do Polski. Po drodze umiera najstarsza siostra. Wracają do Lublina. Łobodowski kończy gimnazjum. Mimo że jako chłopiec na własne oczy widział rewolucję bolszewicką w Rosji, to na początku swojej poetyckiej kariery związał się z kręgami lubelskich komunistów. Na 4 wydane przez niego zbiory wierszy, 2 zostały skonfiskowane, w tym jeden zniszczony nakazem sądowym. Skandale, które temu towarzyszyły, przyniosły Łobodowskiemu sławę poety skonfiskowanego i Cezarego Baryki poezji. Dostaje się na prawo na Katolicki Uniwersytet Lubelski. Zostaje z niego usunięty za szerzenie komunistycznych poglądów. Dostaje wilczy bilet, nie może nigdzie studiować. Przez krótki czas był naczelnym Kuriera Lubelskiego. Zastąpił na tym stanowisku samego Czechowicza. Ale kierunek, który pismu nadaje Łobodowski, jest zbyt radykalny. Są nawet artykuły chwalące sowiecki system gospodarczy. Z gazety odchodzi. W tym czasie bardzo się radykalizuje, zbliża się z działaczami Komunistycznej Partii Polski. Zaczyna wydawać pisma, m.in. Barykady. Pierwszy numer poświęcony poezji i kulturze był spokojny i stonowany. W drugim pojawiło się dużo oskarżeń pod adresem szkoły, państwa i kościoła. Pismo miało wyraźnie polityczny charakter. Numer skonfiskowano, a Łobodowskiemu wytoczono proces, a potem następny dotyczący kolejnych jego wydawnictw. Oskarżono go m.in. o podawanie fałszywych informacji mogących wywołać niepokoje społeczne, obrażanie godła Polski i urzędników państwowych oraz podburzanie żołnierzy do nieposłuszeństwa wobec przełożonych. Sąd Okręgowy skazał Łobodowskiego na 2,5 roku więzienia.
Poeta złożył odwołanie i wynajął do obrony Konrada Bielskiego, adwokata, ale także poetę. Po wielu rozprawach wyroki więzienia utrzymano, ale wykonania kary zawieszono. Łobodowski był już wtedy w wojsku w Równem. Na rozprawy przywożono go do Lublina. W tym okresie Łobodowski poznaje Zuzannę Ginczankę, młodziutką poetkę. Zakochuje się, ale to miłość niespełniona i nieodwzajemniona. Stąd chyba próba samobójcza, którą podejmuje w roku 1934. Ze szpitala wychodzi w lutym i od razu trafia do więzienia. Podobno w jego szafce w podchorążówce znaleziono materiały z antypaństwową propagandą. Z więzienia wydobywa go Kazimiera Iłłakowiczówna, która była wówczas osobistym sekretarzem Piłsudskiego. Oczyszczony z zarzutów wraca do Lublina. Łobodowski był związany z kręgiem Józefa Czechowicza i awangardą lubelską. Należał do założycieli, razem z Arnsztajnową, Czechowiczem i Jaworskim, Lubelskiego Związku Literatów. Zdobył w tym czasie prestiżową nagrodę młodego pisarza Polskiej Akademii Literatury w roku 1937. Pokonał wtedy samego Czesława Miłosza. Po powrocie z Ukrainy, gdzie przedostał się nielegalnie, przechodzi metamorfozę. Z komunisty staje się zaciekłym antykomunistą. Wiąże się z ruchem prometejskim. To polityczny i intelektualny ruch w Europie, skierowany przeciw Związkowi Radzieckiemu, dążący do jego rozpadu i powstania niepodległych państw narodowych. Zaczął także tłumaczyć ukraińskich poetów, został redaktorem naczelnym pisma Wołyń w Łucku. W roku 1939 walczy w kampanii wrześniowej, a po klęsce wraz z brygadą generała Maczka zostaje internowany na Węgrzech, skąd przez Jugosławię, Włochy ucieka do Francji. Pod zarzutem szpiegostwa i posiadanie ulotek w obcym języku trafia na 7 miesięcy do więzienia. Jak się okazało, ulotki w języku ukraińskim napisane przez Łobodowskiego miały być zrzucone nad Wołyniem w celu uniknięcia rozlewu krwi, który przeczuwały polskie władze. Jednak minister Stanisław Kot zrezygnował z tej akcji. Po zwolnieniu Łobodowski został przewieziony do obozu polskich żołnierzy w okolice Grenoble. W obozie redagował pismo Wrócimy, które cieszyło się dużą popularnością, a także wydał tomik wierszy Z dymem pożarów. Za pieniądze z jego sprzedaży zorganizował ucieczkę do Hiszpanii. Niestety wraz z towarzyszem ucieczki Zbigniewem Kubańskim zostali zatrzymani i Łobodowski znowu trafił do francuskiego więzienia. Cały czas myśli o przedostaniu się do Londynu, dlatego ucieka do Hiszpanii, gdzie zostaje znowu aresztowany. Półtora roku spędza w więzieniu w Figueras. Wykorzystuje ten czas na naukę hiszpańskiego. Tam też niestety choruje na gruźlicę, co później wielokrotnie da o sobie znać. Zwolniony w 1943 roku, załamany beznadziejną sytuacją Polski na arenie międzynarodowej, decyduje się pozostać na emigracji. Dociera do Madrytu.
Od początku swojego pobytu Józef Łobodowski zaczął starania o stworzenie prężnego ośrodka polskiej emigracji w Hiszpanii, wykorzystując antykomunistyczne nastawienie generała Franco. Ciche przyzwolenie hiszpańskiego rządu na polską działalność w latach 40. po zakończeniu II wojny światowej zamieniło się w wyraźną sympatię dla Polaków i Polski zajętej przez Związek Radziecki. O otwarciu polskiej sekcji w Radiu Madryt zadecydował osobiście generał Franco w styczniu 1949 roku. Wcześniej przez niemal 2 lata rozmowy na ten temat prowadzili ambasador RP w Madrycie Józef Potocki i hiszpańskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Zadanie utworzenia radia powierzono jezuicie, ojcu Morillo, znawcy problemów krajów Europy Środkowej. Donoszę, że po zwłoce wywołanej przyczynami technicznymi tutejsze Radio Nacional wprowadza obecnie do swojego codziennego programu audycje w języku polskim. Audycje te rozpoczną się 12 stycznia na krótkiej fali i będą miały miejsce o godzinie 6:30 według czasu tutejszego. Audycje będą półgodzinne. Tak brzmiała notatka posła Józefa Potockiego wysłana z Madrytu do rządu RP w Londynie w roku 1949. To był początek nadawania audycji Radia Madryt, czyli sekcji Polskiej Radia Espana Nacional. Była to pierwsza powojenna rozgłośnia polskiej emigracji, jeszcze przed Radiem Wolna Europa. Niemal od samego początku z radiem współpracował Józef Łobodowski. Pierwsze audycje trwały 30 minut i były nadawane o 18:30. Marian Szumlakowski, były poseł RP w Madrycie, miał dwie pogadanki tygodniowo. Józef Łobodowski początkowo był kontrolerem tekstów codziennych audycji, a także redagował część komentarzy prasowych i pogadanek. Obydwaj zostali włączeni w tę pracę na wniosek władz hiszpańskich. Szefem Radia Madryt został Karol Wagner-Pieńkowski, były przedwojenny pracownik Polskiego Radia w Warszawie. Spikerem był Kazimierz Tylko Dobrzański, wielki znawca i fan piłki ręcznej i siatkówki. Spopularyzował te dyscypliny w Hiszpanii. Codzienną audycję otwierał dziennik, po którym były komentarze i przegląd prasy emigracyjnej. Swoje felietony mieli m.in. Henryk Łubieński, Karolina Babecka, Józef Potocki, a gośćmi radia byli August Zaleski, prezydent RP na uchodźstwie, generał Tadeusz Bór-Komorowski czy generał Władysław Anders. Mimo że zestawiane, redagowane i aprobowane przez Wagnera teksty trafiały na antenę za zgodą władz hiszpańskich, to w porównaniu z innymi stacjami nadającymi w języku polskim, Radio Madryt cieszyło się znaczną autonomią. Teksty nie zawsze były czytane zgodnie z przekazanymi wcześniej maszynopisami, a przy niektórych dotyczących generała Franco można znaleźć dopiski nie czytać.
Podobnie uważał Jerzy Giedroyć, który do Juliusza Mieroszewskiego napisał, że Radio Madryt daje maksimum swobody politycznej. Radio Madryt od samego początku było antykomunistyczne. Władze w Polsce próbowały walczyć z radiem na różne sposoby. Obok tradycyjnego zagłuszania audycji w prasie reżimowej pojawiały się artykuły ośmieszające dziennikarzy. Nazywano ich imperialistycznymi szczekaczkami. Głównym celem oszczerczej propagandy był Łobodowski. Pojawiały się jego karykatury w hitlerowskim mundurze. Inną dziennikarkę radia, Karolinę Babecką, przedstawiano jako żmiję z Madrytu. Pracownicy radia mieli być agentami amerykańskimi i niemieckimi. Sam Łobodowski w odpowiedzi na te zarzuty pisze z wrodzonym sobie poczuciem humoru: najpierw amerykańscy gangsterzy wyciskają dolary z nieszczęśliwych robotników i linczowanych murzynów, by potem przebrani za członków Armii Zbawienia w siedzibie Ku Klux Klanu, popijając krew świeżo rozstrzelanych demokratów, zagryzając mięskiem niemowląt koreańskich razem z dziennikarzami, szkalować ojczyznę proletariatu. Efekt większości działań władzy komunistycznej był zgoła odmienny od założonego. Maria Dąbrowska w swoich dziennikach przywołuje taką oto anegdotę. Na jakimś odczycie ktoś ze słuchaczy zapytał, co dzieje się z poetą Łobodowskim. Przypadkiem wiem, odpowiedział Kot, członek partii i jeden z filarów umysłowych ustroju. Jest w Hiszpanii frankistowskiej i przez radio wygłasza paszkwil na Polskę demokratyczną. Na to z sali odezwały się dwa głosy, pytając, o której godzinie? Radio Madryt swoje audycje nadawało nieprzerwanie do 1975 roku. Przez cały okres swojej działalności było konsekwentnie antykomunistyczne i bardzo krytyczne w stosunku do osób idących na ugodę z reżimem. Również dziennikarze tej stacji nie szczędzili ostrych słów na temat ugodowej postawy USA czy hipokryzji państw Europy Zachodniej. Czasami o tonowanie tych wypowiedzi prosiło zarówno polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych w Londynie, jak i rząd hiszpański. Bardzo ważną postacią w hiszpańskim okresie Łobodowskiego był Kazimierz Tylko Dobrzański. Żołnierz AK przekazywał do Londynu informacje o ruchu niemieckich transportów wojskowych. Po wojnie w roku 1946 z powodu groźby aresztowania przez Urząd Bezpieczeństwa ucieka do Szwecji ukryty w ładowni statku. W roku 1947 dociera do Madrytu i rozpoczyna studia na Wydziale Ekonomii ówczesnego Uniwersytetu Centralnego. Studiowali tam uchodźcy z krajów podporządkowanych Związkowi Sowieckiemu. Korzystali ze wsparcia organizacji Obra Católica de Asistencia Universitaria, katolickie dzieło pomocy akademickiej.
Kazimierz Tylko-Dobrzański jest aktywnym działaczem kulturalno-sportowym. To on tworzy drużynę siatkówki Realu Madryt, która dwukrotnie zostaje mistrzem Hiszpanii. Szybko zaprzyjaźnia się z Łobodowskim, który obok zainteresowań kulturalnych żywo interesuje się też sportem. Przed wojną jeszcze w Lublinie uprawiał boks i grał w piłkę nożną w Lubliniance. W Madrycie często chodził na mecze Realu i Atletico. Miał to szczęście, że osobiście poznał Alfredo Di Stefano, Ladislao Kubalę, Rajmonda Kopaczewskiego oraz Sandora Kocsisa, Zoltana Czibora i Ferenca Puszkasza. Trzej ostatni po powstaniu węgierskim w roku 1956 uciekli na zachód i grali na Półwyspie Pirenejskim. Prawdopodobnie Łobodowski przeprowadzał z nimi wywiady w Radiu Madryt. Przyjaźń Łobodowskiego i Tylko Dobrzańskiego przetrwa do końca ich życia. Obaj podkochiwali się w tej samej Amelii Bolivar, choć to Kazimierz zostanie jej mężem. Gdy Łobodowski w roku 1953 ciężko zachorował na gruźlicę i przeszedł poważną operację, przez półtora roku mieszkał u Kazimierza, który był jego opiekunem, sekretarzem i nawet pielęgniarzem. Łobodowski będzie później ojcem chrzestnym jednego z synów Tylki. Przez całe madryckie życie Łobodowski nie przyjął obywatelstwa hiszpańskiego. Z tego powodu ciągle borykał się z kłopotami finansowymi, które tylko od czasu do czasu znikają po uzyskaniu jakiegoś honorarium. Oprócz stałej, chociaż niezbyt wysokiej pensji z Radia Madryt, Łobodowski żyje z tego, co napisze. A pisze bardzo dużo. Współpracuje z Giedroyciem i jego kulturą, pisze do londyńskich wiadomości Mieczysława Grydzewskiego, tłumaczy poetów hiszpańskich, rosyjskich, ukraińskich i białoruskich. Jest poetą i publicystą. Bardzo duże znaczenie przykładał do stosunków polsko-ukraińskich. Na emigracji uchodził za eksperta w tej dziedzinie. Giedroyć zamawiał u niego artykuły na ten temat. Jego ostre, ale zazwyczaj bardzo celne spostrzeżenia nie zawsze przysparzają mu przyjaciół. W Polsce Ludowej do końca zakazany i z przerwą na czas krótkiego wybuchu wolności w latach 80. Łobodowski nie jest wydawany. Do Madrytu Łobodowski trafia w wieku 34 lat. Żył i mieszkał w stolicy Hiszpanii ponad 45 lat, ale przez cały czas tęskni za Polską i Lublinem. Tu mieszka jego matka, z którą ostatni raz widział się przed wojną i z którą już więcej nigdy się nie spotka. W Lublinie zostawił też żonę Jadwigę. Ślub wzięli w roku 1938. Byli więc ze sobą nieco ponad rok. Jej też już nigdy nie zobaczy. Po wojnie władze komunistyczne Polski każą jej rozwieść się z Łobodowskim.
Józef Łobodowski umiera 18 kwietnia 1988 roku w Madrycie. Zostaje skremowany. Jego przyjaciele chcą, aby urnę przewieźć do Polski i pochować w rodzinnym grobie. Z tym wiąże się też niesamowita historia. Już po kremacji jego trzej przyjaciele, Kazimierz Tylko-Dobrzański, Piotr Jegliński i Tadeusz Filipowicz, po raz ostatni usiedli w jednym z ulubionych barów Łobodowskiego, żeby pożegnać go szklaneczką wina. Urna w reklamówce stała na stoliku. Pożegnanie się trochę przeciągnęło. Po wyjściu z baru przyjaciele Łobodowskiego zorientowali się, że urna z prochami została na stoliku w barze. Na szczęście była tam jeszcze, gdy do niego wrócili. Tadeusz Filipowicz przewozi urnę do Londynu, do Biblioteki Polskiej. Stamtąd po kilku miesiącach Andrzej Paluchowski, ówczesny dyrektor Biblioteki KUL-u, zabiera ją do Polski. Oczywiście bez żadnych pozwoleń władz PRL-u. Prochy Józefa Łobodowskiego zostały złożone w grobie matki i dziadka 22 października 1988 roku. Wcześniej odbyła się ceremonia pogrzebowa w kościele KUL-u w Lublinie. Po 45 latach wędrówki Józef Łobodowski wrócił do ukochanego Lublina.